Czekałem na ciebie. Każde wcielenie. Jesteś najlepszym człowiekiem, jakiego poznałem. Najpiękniejszą kobietą. I wymarzonym kompanem. Jesteś wspaniała. Nadajesz mi sens. Dla ciebie się staram. Dla ciebie mogę wszystko. I wszystko dla ciebie. Ślubuję ci szczęście i siebie, i miłość, i nas. Kocham cię.
Kocham cię, bo pozwalasz mi co rano wyjadać pestki dyni ze swojej bułki. Kocham cię za wspólne podróże i przygody, za długie spacery i niekończące się rozmowy, za skakanie do rzeki, grzybobranie, scrabble, snowboard i góry. Za to, że gdy pojawia się problem, zaparzamy herbatę. Za to, że okazujesz mi nieustającą, ogromną aprobatę. Kocham cię, bo jesteś wzruszony, gdy kukułka kuka lub gdy dzięcioł kuje w powłokę buka. Jesteś przednim kompanem, najlepszym tancerzem, zdolnym kucharzem i przede wszystkim moim życiowym partnerem.
Zdarzyłaś mi się w lodowatej pustce, przekorna jak instynkt życia. Zdarzyłaś mi się tam, gdzie ono wyszło z morza, na dziewiczy ląd.
Ślubuję Ci życie pełne wzruszeń i pięknych chwil, na jakie zasługujesz. Ślubuję Ci wierność, uśmiech na twarzy, dłoń w potrzebie i siebie.
Kocham cię.